Witajcie w Auto Na Blask, największym sklepie z kosmetykami do autodetailingu w Wielkopolsce, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie.
Cześć! W Auto Na Blask jestem odpowiedzialna za kompletację zamówień oraz uzupełnienie stanów na sklepie stacjonarnym. Posiadamy ponad pięćset metrów kwadratowych powierzchni magazynowej i sklepowej, a dziennie robię ponad dziesięć kilometrów pieszo. A, i działamy według zasady Real Stock, posiadając realne stany magazynowe.
Cześć, jestem Marta. To mnie najczęściej spotykacie tutaj na sklepie i to ja odbieram Wasze telefony. Gdy potrzebujecie pomocy, zawsze możecie się do mnie zwrócić, a ja doradzę Wam jak najlepiej. Pamiętajcie, że wszystkie ceny i promocje, które obowiązują na naszym sklepie internetowym, znajdziecie także w naszym sklepie stacjonarnym.
Od ponad piętnastu lat rozwijam Auto Na Blask i dbam o najwyższą jakość obsługi w firmie. Na co dzień rozwiązuję kluczowe problemy w firmie i dbam, by nasze półki zawsze były pełne. Stawiam na rozwój, relacje i budowanie społeczności pasjonatów motoryzacji. Dla mnie liczy się nie tylko auto, ale każdy detal prowadzenia biznesu. Zapraszamy, Głuszyna pięćdziesiąt osiem, Poznań.
Zapraszamy do zamawiania.
Zapraszamy i do zobaczenia!
Zapraszamy również do obserwowania naszych sociali.